Cześć widzowie, witam was w trochę nietypowej giereczce. Witam was z sąsiadów z piekła rodem Hello Neighbors from Back to Hell, czy jakoś tak. Już tłumaczę, dlaczego mam tutaj 40 na 40 monetek. Zainstalowałem tą grę, bo grałem dosłownie 3 lata temu i już to tak miałem, to jakby to nie grałem w to. Choć zapomniałem już większość rzeczy. O co chodzi może w tej grze? Ja tutaj, no po prostu nie będę owijał bawełny. Po prostu jesteśmy wkurzonymi sąsiadami, którzy po prostu wracają sobie, po prostu sąsiad im przeszkadza. To może wam tutaj przeczytam opis. Pierwsza pułapka. Sąsiad to wredny typ, o czym się zaraz przekonacie dziś, jednak siedzi wyjątkowo cicho. To podejrzane, pewnie knuje coś wyjątkowego, paskudnego albo szpieguje innych sąsiadów na wszelki wypadek. Woody, czyli nasz bohater, czyli ja, postanawia rozejrzeć się trochę po jego mieszkaniu. Oczywiście to tutaj sąsiad sobie chodzi, on ma jakiś wybrany harmonogram. Oczywiście widzowie, sobie na przykład klikamy i tutaj mamy jakieś temy. Chodzimy sobie jak tak i mogę na przykład się chować. A w tą grę już kiedyś grałem, no to pamiętam te zasady, ale jak widać sąsiad trochę sobie chodzi od lewej do prawej na przykład. Tutaj mamy liczbę pranków, jak dobrze pamiętam, jaką musimy zrobić. O co chodzi? Aha, bo to była taka inna mechanika. O! To są trzy kleje, tak? Tak to działało? Tak, tak to działało. Dobra. Dobra. Rozumiem. Kilka pierwszych pranków. Ajajaj. Nie udało nam się zrobić kombosa, widzowie. Bo gdy robi się takie pranki na przykład pod rząd, to mamy więcej prawdzić punktów i to właśnie się najlepiej zawsze robiło. Ja nie będę robić czegoś takiego, że będę chciał się starać jak najwięcej punktów. Oczywiście fajnie było, jakbym takie rzeczy sobie pozdobywał, ale po prostu nie czuję takiej wielkiej potrzeby. I patrzcie, bo ja to złożyłem tutaj te dwa pranki, tego jednego, czyli dobrze pamiętam, to jeszcze tutaj tym przy telewizorze da się nawet coś zrobić, bo tutaj nawet Na pewno mamy taką łapeczkę. Możemy. Aha, i po prostu rozwalimy mu telewizor, ale... No to jest robi sąsiad. Ojojoj, przyklejone, ojojoj. No. Potrzebuję jednej rzeczy. Tylko nie wiem jakiej, bo muszę jakąś jeszcze jedną rzecz znaleźć. Tylko gdzie by ta rzecz... Nie wiem. Bo ja to serio, jak już gadałem wam widzowie, ja kupę czasu nie grałem. Jak na przykład grałem, to jest też taka w sumie... Nie wiem. No bo to już tak średnio są rzeczy jakieś. A nie. Nie, to były tylko 4 pranki. A nie. Dobrze. No i właśnie na tym ta gra w sumie polega. No i tutaj mamy multum leveli i z tego będzie chyba jakaś seria. Jakby to może, wiecie, to możecie też pisać. Chyba to przejdźmy sobie do drugiego, w sumie do drugiego poziomu. Jak co niedzielę sąsiad przysiaduje przed telewizorem, popijając od czasu do czasu zimne, bezalkoholowe piwko. Co chwilę kursuje między pokojem a lodówką, a której trzyma zapas piwa. Jakim cudem Woody ma tu zastawić jakąś pułapkę? Cierpliwość jest cnota. Czy no, cnotą, no. Myśli Woody, zakradając się do mieszkania sąsiada. Okej. Jak widzimy, na serio ma trochę tych browarów. Tam u góry. Jakieś browary. Piła do drewna. Albo 3, 4, 5 pranków mamy. Okej, tutaj mamy co? Środek przeczyszczający. Trzeba go rozpuścić w jakimś płynie. <clears throat> Rolka papieru toaletowego. A jakbym chciał na przykład użyć tu, to tak, nie wiem, tyle. Jezus, sąsiad, co ty żeś narobił? O nie wiem, no weź z nim pogadaj se, kurde no. Nasra na cały kibel. Srać kibel cały. Dobra, na razie nie robimy pranków, bo 6 pranków, a musimy zrobić 4, żeby móc wyjść z domu. Pójdziemy sobie tutaj.
Czyszczająca. I co z tą piłą bym mógł zrobić? Bo kiedy on tutaj przyjdzie? Mogę to chyba podpiłować. Oj, tylko trochę to trwa. Czekajcie, nie, bo on nie wypije chyba od razu tego piwa. Bo tam dałem te tabletki na przeczyszczenie. Już mamy w sumie 5 pranków. Nie, nie, Odi, tutaj zostań. Zapije się, ojć. Coś tam chyba nie gra. Dobra, i teraz Woody. Teraz Woody, dawaj, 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 dawaj Woody. I piłujemy, piłujemy. Tu ma jeszcze kibel zawalony. A ja tutaj piłuję, ja tutaj piłuję. Piłu, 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 piłu. Dobra, jeszcze mu telewizor rozwalimy. Co ja mu zrobię? A, i jeszcze nie mam tutaj tego papieru. A, dobra, to takiego kombosa, żebym trochę dupnął. Hotel, lecisz od razu po piwko? Ja, sąsiad. Ty bez piwa nie dasz rady. On nie nauczy się chłopaka. Przed chwilą srał od kibla, znaczy piwa, tu już takie rzeczy. Dobra, sąsiad, ty tam idź na to krzesło, bo mamy tutaj, bo chyba zapadniesz się. Oczywiście widzowie, może podgłośnię trochę efekty. Dobra. Żebyście lepiej słyszeli grę. I teraz tylko nam zostało obserwować. Oj. A i poleciał do tyłu. I to jest chyba zrobiony poziom na 100%. I teraz patrzę. No. Dobra, no to miałem od razu chyba kolejny. Urodzinowe przyjęcie. Dziś padają urodziny sąsiada. Jak co roku obchodzi je w towarzystwie swojego najlepszego przyjaciela, samego siebie.
Uroczyście zdmuchuje urodzinowe świeczki i życzy sobie wszystkiego najlepszego od czasu do czasu. Sąsiad zagląda do skrzyni na listy w nadziei, że ktoś przyśle mu kartkę z życzeniami. A może nawet prezent? Woody postanawia założyć mu sąsiadzką wizytę. I widzowie, chciałem powiedzieć, że postaram się te filmy co dzień wrzucać, albo po prostu ten film, ja go nagrywam 29, on powinien się pojawić 30, o Jezus, ile itemów, 30 powinien się pojawić. Tak jak teraz sobie myślę. Mydło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, mamy 5. Fajerwerki, czad. Ja wiem, tylko czyli na pewno będzie. Czyli jak dobrze rozumiem, to że ten pokój jest dzisiaj przez niego w ogóle nieużywany. Tak jak dobrze mi się wydaje. Będę mógł zrobić jakieś pranki na nim. Czyli tak. Czekaj. Czy ja mogę po prostu coś takiego zrobić? Mogę. O kurde. Uff. Oj, widzowie, było blisko, nie ukrywam. Pułapkę chyba posadzamy na skrzynki, że się rękę zrobi pum. Wejdź. Ja, on teraz idzie tutaj, no teraz stanie pułap. Stanie tam po oczach, czy tam po łapach. Czarny flamaster, jak dobrze pamiętam, to było. Ajajaj, mógł być by tutaj kombosik. Oj, chowaj się, Woody. Dobra. Na szczęście sąsiad nie grzeszy inteligencją i nie zobaczył mnie. Hehe. Ja. I teraz to będzie, że nie będę mógł zrobić pranka. Dobra, widzowie, widzimy się po przerwie, ja to szybko naprawię. Dobra, widzowie, naprawiłem też szybko sytuację. No niby jakoś trwało, tylko po prostu tutaj podłożyłem tego, żeby był kobos, bo on tutaj musi to od razu tutaj pójdzie. I teraz załatwimy mu jeszcze taką imprezę, że mu tutaj dam fajerwerkę tą.
To już widzieliśmy. Teraz wezmę tutaj zapewne jajeczko. No i teraz wrzucę mu do mikrofali. Zobaczy obraz pomalowany. Zmyję to. I no co mogę powiedzieć? No i to będzie kombościk. No i teraz te dwa pranki tutaj jeszcze. Teraz te dwa. No i mamy poziom idealny zrobiony, to zostało nam po prostu tylko obserwowanie sąsiada. Tak sobie chodzi. Schowam się jeszcze od razu do szafy. Żeby nie było, bo jeszcze coś zryję. Coś się przebieram. Robię tutaj rzeczy takie. No i teraz idzie. Idzie sąsiad. Sąsiad TV. Sąsiad TV, Rec. Baterię mam na stówę. Idzie na górę. I o nie, co się stało z mikrofalówką? No i dobra. Happy birthday to all! No i widzowie! I kto? Nie no, dobra. Szczerze? Gdybym nie pamiętał szczerze tego poziomu, to bym po prostu to bym nie zrobił tego. I widzowie, ja chyba tutaj skończę na razie. Czy w sumie od razu zrobię oczywiście odcinki na zapas. To trzymajcie się. To były na razie trzy początkowe tego. Zaraz nagram kolejny odcinek tutaj to z tych poziomów, to od razu możecie wyczekiwać i się widzimy po prostu. To hej, witajcie, cześć!